Dzień dobry, witamy Was w nowym vlogu na naszym kanale, na moim kanale.
Tak.
Słuchajcie, oszaleliśmy, jesteśmy właśnie pod lotniskiem w Balicach w Krakowie i lecimy do Nicei. Mieliśmy plan, żeby lecieć do Wiednia z chłopcami, ale Helgi bardzo zapragnął lecieć nad ciepłe morze, a że przyjechaliśmy do mojego domu rodzinnego, to Braj zaprosił z nami moje młodsze siostry. Więc jedziemy ekipą 6 osób do Nicei.
Come.
No, także zapraszam na vloga, bo zaraz musimy przejść te wszystkie security i lecimy, także zapraszam.
No, don't take it out. Let's go.
Przeszliśmy już przez kontrolę, zrobione zakupy w duty free, czyli woda, ale pokazać Ci, co Ci kupiłam? Jack Daniels z Coca-Colą. Zero oczywiście, bo dbamy o linię.
Tak, no tak.
Proszę.
Dziękuję.
Powiesz mi, jak smakuje?
Teraz?
No nie, jak sobie spróbujesz teraz, bo nie możesz tego pić na pokładzie.
No myśl. A, okej. To muszę teraz.
Pomyślałam, że tak sobie zaczniesz wakacje.
Z wakacją.
Wakacje na wakacjach.
Dobra. To spróbuję coś.
Dobra. A w ogóle chciałam powiedzieć, że Brai leci do Nicei w taki sposób i do tego ma laczki i skarpety czarne, jak prawdziwy Polak.
Janusz.
Jak Janusz prawdziwy.
Bonjour.
A więc chcieliśmy Wam tak już na spokojnie wytłumaczyć, bo byliśmy przed lotniskiem, a więc lecimy dzisiaj do Nicei. Plan był taki, jak już przylatywaliśmy do Polski, jak dowiedzieliśmy, że przylecimy, że polecimy sobie gdzieś na kilka dni z Polski, no bo z Polski są dużo tańsze loty po Europie, nie oszukujmy się, niż z Islandii. I na początku myśleliśmy Wiedeń.
No.
I cały czas myśleliśmy, że polecimy do tego Wiednia, ale pogoda tam była taka sama jak w Polsce, czyli opady, burze, no nie za ciepło, a Helgi bardzo chciał lecieć nad ciepłe morze, więc dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby polecieć do Nicei. A moje siostry, gdy byliśmy na święta, miały obiecane, że polecą z nami do Paryża. Tylko jakoś tak się nie udało nam zgadać, gdy bukowaliśmy bilety, no i z nami nie poleciały. I teraz Braj właśnie zaproponował, że polecą z nami do Nicei, więc spędzimy tam 4 dni. Zamówiliśmy fajny hotel, no i tak naprawdę są to ich takie pierwsze wakacje za granicą, bo obie były za granicą 2 razy, to znaczy raz leciały samolotem, Julka leciała ze mną do Islandii, a Karolina leciała do Belgii, do mojej drugiej siostry. No i dodatkowo były też na wycieczce w Pradze, ale nigdy nie miały takich prawdziwych wakacji za granicą, gdzie po prostu jest zwiedzanie na spokojnie, chodzenie po restauracjach, oddychanie tym pięknym miast, więc dlatego pomyśleliśmy, że fajnie będzie, jeżeli weźmiemy je z nami do Nicei.
Chodźcie nami na kolejny dzień.
Tak, zapraszamy Was na vlog z Nicei.
Przyjechaliśmy do hotelu i powiem wam, że nas totalnie ścięło. Spaliśmy do 15, ale stwierdziliśmy, że wiecie, z dziećmi, które nie spały prawie całą noc. Dodatkowo moje siostry też sobie nie pospały, więc ta drzemka nam dobrze zrobiła. Później przyszliśmy sobie nad tą promenadę angielską. Po drodze coś dodatkowo zjedliśmy, więc mogliście to zobaczyć. A teraz podeszliśmy na plażę i ja, matka roku, czekajcie, bo jedzie, dobra. I ja, matka roku, zapomniałam mojemu dziecku wziąć stroju kąpielowego.
No to suma.
Weszłam na czerwonym, a więc wracam się teraz tutaj na taką ulicę, nawet nie wiem, jak ona się nazywa, ale stąd przyszliśmy. I idę kupić Helgiemu strój kąpielowy, bo mamy trochę do hotelu, to znaczy nie dużo, ale też nie będę się całą tą drogę wracać, więc podejdę mu tylko kupić jakiś strój kąpielowy i wracam na plażę. Właśnie przechodząc pamiętałam, że tutaj gdzieś był jakiś właśnie sklep ze strojami. Mam tylko nadzieję, że się nie zamknął przez ten czas. Nie wierzę, że to jest zamknięte. Gdzie ja mu teraz kupię ten strój? Cholera. Trochę mi to zajęło, bo musiałam się wrócić tam pod Louis. Myślałam, że tam będzie sklep, ale on się zamykał o 19, a ja byłam tam o 19:06.
A.
Więc wróciłam się tutaj i tam za McDonaldem jest taka uliczka i tam był właśnie taki stragan z majtkami. Więc kupiłam takie zwykłe. Ale kosztowały 5 euro, więc nie jest źle, nie? No nie?
No.
No. To what, are you getting dressed?
Słuchaj.
Are you gonna go in? Oh my god! Hmm?
Nic.
Co?
Nic.
Okay, yeah, wait, stand up and mommy's gonna help you. Jak ci się podoba?
No, wspaniale jest.
Tak. Jakusiowi kupiłam wiaderko ze Stishem. Tam jest nasza foczka.
<laughs>
Oh my god.
Do you love it here, Helgi? Było warto, co dla tego szczęścia tutaj przelecieć. Co, kochanie? I to są wakacje, co? Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu z Nicei. Właśnie teraz jedziemy do Monako. Rano wstaliśmy, poszliśmy sobie coś zjeść i poszliśmy na nogach na stację kolejową, na dworzec centralny, żeby wyjechać pociągiem do Monako, ale nie pomyśleliśmy o tym, że Monako to jest inny kraj i żeby wjechać tam, pewnie potrzebujemy paszporty i zostawiliśmy je w hotelu w sejfie, więc musieliśmy się wrócić, a teraz już jedziemy Uberem, nie będziemy czekać na kolejny pociąg i jedziemy Uberem do Monako. Jak stamtąd wrócimy, to jeszcze się okaże, bo słyszałam, że stamtąd Uber nie odchodzi, ale coś wymyślimy, zobaczymy. Nie wiem, czemu mam strasznie pomarańczowe oko. Coś wymyślimy, zobaczymy. No ale tak, zapraszam w kolejnym dniu i jedziemy do Monako.
My jesteśmy chyba...
Drugi dzień tutaj.
No, jesteśmy chyba w drugiej dzielnicy, ale to trochę kłamiemy, bo teraz prawie chyba może jesteśmy w Monako, bo był jakiś przerwa, bo tunel. Dobra, koniec przerwa. Co, nie pamiętam, co powiedziałem, ale tak. Jest kolejny dzień w Nicei, ale już jedziemy do Monako, bo jest to obok nam. Mieliśmy jechać pociągiem, ale Monako jest inny kraj i nie wiadomo, czy potrzebujemy paszporty, to lepiej nie ryzykować. I skoczyliśmy po paszporty i za chwilkę będziemy w Monako.
Jesus.
Jest przepiękny wszędzie. A
O Boże, dziewczyny.
no i będzie kończyć, bo ja będę patrzył na coś, rzeczy, pokażę wam, jak widzi coś ciekawe nie na Rusi.
Wróciliśmy z Monako i powiem, i szczerze mówiąc, nie jest to vibe dla nas. Było bardzo ładnie, ale ogólnie było bardzo dużo ludzi i słyszałam dużo komentarzy o tym, że w Nicei jest dużo ludzi, że jest bardzo drogo. No w Monako było dużo więcej ludzi i ciężko też było nam iść z wózkiem, wiecie, dużo razy chodnik się kończył. Czekajcie, przejadę tylko. Dużo razy było tak, że chodnik się kończył, trzeba było gdzieś tam przechodzić. Dodatkowo jeszcze nie mieliśmy tam w ogóle internetu. Nie wiem, o co chodzi. Najpierw dostaliśmy wiadomość, witamy w nowym kraju od naszych sieci, że witają w nowym kraju i ile wynosi, że nie mamy tam roamingu i ile będzie wynosiła minuta używania internetu. A później dostaliśmy kolejną wiadomość, że nie możemy w ogóle tam używać internetu przez to, jak drogo tam jest. Więc ciężko było, troszkę stresująco, żeby cokolwiek znaleźć, żeby nawet zamówić taksówkę, ale nam się udało, więc wróciliśmy jak najszybciej do Nicei. A teraz idziemy do Sephory. Chłopcy poszli z Braim na basen, a ja z dziewczynami idziemy do Sephory, bo chciała sobie coś kupić, a zaraz się zamyka, więc co macie w planach sobie kupić?
Puder z Charlotte i ewentualnie tą setting spray.
Okej. Setting spray też z Charlotte. A wiesz, że możesz tylko małe sobie kupić? Dobra. No to idziemy. Ja dzisiaj rano byłam w Sephorze kupić sobie paletkę i puder, ale może coś tam sobie jeszcze popatrzę. U nas w Islandii nie ma Sephory, a najbliższa z rodzinnego domu mojego jest w Krakowie, więc nie chcę też jechać przez cały Kraków tylko po to, żeby sobie coś tam popatrzeć. Więc co? No więc zobaczymy. Na szczęście Sephora jest tak naprawdę chyba 150 metrów od naszego hotelu, więc idzie się tam super szybko. A naprzeciwko jest Galeria Lafayette, gdzie też są różne sklepy i tam też sobie można zrobić zakupy.
Tylko wam powiedzieć, nie jest taki słaby restauracja, tego jest prawie pewien. To my mamy taki prywatny taki pokój na bokach, nie, w tył, z boku, z tyłu.
Z boku, z tyłu.
No i nawet powiem, chyba lepsze tutaj jest. Światło jest piękne, nie jest tak głośno jak tam. Jak widzicie, mamy takie kwiaty, światło.
Guacamole.
Arriba!
Viva la Mexico!
Co jadłyście w Nicei? Hamburgery, z McDonalda, tacosy.
Nie
Nie, nie powiedz hamburgery z McDonald's. Jedliśmy w takim bardzo popularnej restauracji w Francji.
McDonald's? Nie, Le McDonald's.
Cicho. Le McDonaldo.
No. Co? Ja najpierw dzieci jedzą.
Am niam. Niam, niam.
Miam, miam? Nie no, przestań.
Muszę spróbować.
Weapon.
Miecho.
Mięcho.
No, cebula była dobra.
Hmm?
Cebula była dobra.
Ja lubię, ale tak średnio to słowo.
But I cannot. What is the servicing?
Dobra. Okej, jest już dość późno, bo jest po północy. Dziewczynki jakiś czas temu poszły, moje siostry. Mówię dziewczynki czasami, bo gdy były małe, po prostu razem zawsze się bawiły, więc mówiliśmy na nie dziewczynki. Teraz już są kobiety, a teraz są już to kobiety, ale dalej w mojej głowie tak jakby zostały jako dziewczynki. Więc moje siostry poszły do swojego pokoju koło 10, a ja z Brianem jeszcze poszliśmy chłopców spać. No i teraz przyszedł czas na to, żeby się ogarnąć po całym dniu. W ogóle to był nasz drugi dzień w Nicei. Pierwszy dzień minął wspaniale. Pierwszy dzień minął wspaniale, pomimo tego, że mieliśmy dość długą drzemkę. A dzisiaj pojechaliśmy do Monako, tak jak już mówiłam. I powiem Wam, że to Monako nie przypadło nam do gustu. Po prostu nie było to miejsce dla nas i nie czuliśmy się tam komfortowo, więc wróciliśmy do Nicei i pokazywałam Wam krótki klip z restauracji, do której poszliśmy. Ona była naprzeciwko naszego hotelu. I poszliśmy tam dlatego, że wszyscy byliśmy chyba zmęczeni i troszkę może nie w humorze po tym Monako, więc chcieliśmy iść gdzieś, gdzie jest blisko i gdzieś blisko, żeby zjeść. I okazało się, że jest to restauracja. My nawet nie sprawdzaliśmy, co to jest za restauracja, ale pięknie z niej pachniało. Okazało się, że jest to meksykańska restauracja i meksykańska restauracja, która serwowała jakieś steki, quesadille. No i dziewczyny zamówiły sobie tacosy. My chłopcom zamówiliśmy quesadille z kurczakiem.
No i sobie zamówiliśmy steka z taką salsą z cilantro. Czekajcie, jak to się nazywa? Wpiszę Wam tutaj, jak to się nazywa, bo nie pamiętam. Kompletnie mi wypadło to z głowy, ale to jest cilantro. <laughs> Żartuję sobie oczywiście. Więc zjedliśmy to i skończyło się na tym, że jeszcze Brian musiał po kolacji iść do McDonalda kupić dziewczynom i naszym chłopcom po hamburgerze, bo niestety nie zasmakowało im do końca to jedzenie, więc też nie zjedli go dużo. Też dla mnie to jedzenie było bardzo dobre. Miałam ochotę na takiego dużego steka albo jakiś makaron, a okazało się, że to jednak nie była restauracja, która przypadła nam do gustu pod tym względem, więc już jest koniec dnia. Mam nadzieję, że kolejny dzień będzie jeszcze lepszy. Będąc dzisiaj w Sephorze szukałam maseczki, bo moja twarz ostatnio miała bardzo mało snu. Dodatkowo w samolocie było suche powietrze, tutaj jest bardzo ciepło, więc już czuję, że moje usta, tutaj mi się robią jakieś takie suche placki. I pani poleciła mi maseczkę z Soothe Booster Mask z Sephory. Nie mieli niestety mojego ukochanego Dr. Jart, ale to nic. Spróbujemy tą z Sephory. Jeżeli mi się sprawdzi, jeżeli mi się spodoba, to może sobie dokupię w Polsce, żeby wziąć ze sobą na Islandię. Powiem Wam, że ja tak pokazuję Wam czasami tego Dr. Jarta, ale to dlatego, że większość takich maseczek w płachcie po prostu nie jest może zrobiona, nie pasuje na moją twarz. One zawsze mi gdzieś tam spadają, nie są, zawsze mi gdzieś spadają, gdzieś się rolują i po prostu moim zdaniem <laughs> wolę sobie wydać troszkę więcej na maseczkę, żeby ona leżała tak jak powinna i mogę w niej wtedy chodzić 40 minut, aniżeli coś, co powinno, aniżeli coś, co zadziała w 15, ale po dwóch mi spadnie. Dobra, jakoś mi się udało nałożyć, więc nalewam sobie wodę do wanny, idę chillować. Jak możecie zobaczyć, tutaj ta maseczka nie nachodzi mi na niektóre części twarzy. Ja wiem, że mam dużą twarz, ale z drugiej strony ona bardzo tutaj wysoko wychodzi. A jednak tutaj są te miejsca, gdzie nie ma w ogóle maseczki, a to właśnie tutaj na policzkach mam najbardziej suchą skórę, więc zobaczymy, może będą fajne efekty. Może będą fajne efekty, ale właśnie wydaje mi się, że ciężko jest znaleźć maseczkę, która nachodzi ładnie na twarz. Zanim wylecieliśmy do Nicei, spędziliśmy prawie cały tydzień w Polsce i troszkę zmęczona było, troszkę byliśmy zmęczeni, mało spaliśmy, no więc takie wakacje naprawdę nam się bardzo przydadzą. Okej, także dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i widzimy się w kolejnym. Pa!